Nie! Dlaczego ja?
Ko- Cabal! Tomek! Tomek! Tomek, skończ nagrywać.
Nie nagrywam.
Nie.
A co to to nagrywa?
On nagrywa to, żeby potem iść na YouTube'a. Myśli, że będzie sławny, a i tak będzie on stąd.
Tak, nienawidzę jak są jakieś filmiki tak sztucznie. Haha, haha, śmiejmy się, napij mi, napisz mi kurwa na czacie, że mam się zacząć śmiać. Hi, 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 hi. O kurde, to było srogie. No i znowu zabiłem swojego prawie, że. To było nieprzyjemne.
No i znowu cisną!
Pedały cisną?
Halo?
Halo? Tak.
O.
Słychać cię.
Halo? How?
Jeśli o to pytasz.
Nice day today.
Jest.
Nice to meet you.
Jest, nice to, nice to meet you too.
Nice tomato.
A, w hedzik. Hedzik z M4.
Ty łap granata! Ruska gnido!
No i mój mnie zabił. Zabójstwo w zespole.
A ty łap granata, ruska gnido!
Achtung, Achtung.
Wy długie ruskie gnidy. Ty ruska gnido zdachnij! Jest! Mam nową broń! Wychodzimy, wychodzimy.
<laughs> Już wychodzimy, idziemy na kanały.
No. No.
Ja kocham kanały.
Tutaj się dużo hajsu zarabia.
Dobra.
Kanały są strasznie nudne.
No dobra. To co, Wyspeczark?
Nie, kanały, kanały.
No te kanały są strasznie nudne kanały.
No, bo są nudne, ale kanały. E, ty mnie zaproś, bo mi się zbugowało zaproszenie.
Ja?
No, szukaj, zespołowy deathmatch, normalnie kanały. E,
Nie. A, ja dobra, no niech ci będzie.
I bardzo dużo ludzi.
W chuj.
Fuj, z 50 albo 60.
Kanały duży najazd? Za... Nie. Zespołowy, nie?
Deathmatch.
DT, DT macze. W chres? W chres. I, ale nie, ty, słuchaj, wszystkie są full, że nawet 6 osób. Najmniej jest 8, może być? Ale no explosive, no shotguns, no snipers. No to, to, to nie dla mnie.
Jak to nie dla ciebie?
A to są puste jeszcze.
Ty nie umiesz szukać, bratku.
Bo ja tylko z Polakami gram. Praktycznie rzecz biorąc. Ja widziałem tylko Polska.
Ma. No nie umiem zapraszać. E, nazywa się tak. Równa się BBUK, równa się TDM. Napisz.
Jeszcze raz, równa się
Równa się BBUK.
B, D, U, K
BB, BB, 2B, UK.
B, B, U, K
K. Równa się.
no
Spacja TDM.
T, D, M.
No i szukaj.
Niestety nie znaleziono serwerów.
No, no bo...
Dawaj ty.
No bo musisz wyłączyć... Dobra, to do, dołącz do mnie, już się będę tak.
<laughs> Dobra, dobra, z bobra.
Do, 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 dobra, do, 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 dołącz do mnie.
Ej Tomek, nic nie gadasz, co tam, połknąłeś coś czy